Odnośnie jeszcze mojego zapytania z poprzedniej sesji, bo też wnioskowałam odnośnie y, profi- profilaktyki uzależnień, jeśli chodzi o rozwiązanie tych problemów w szkołach. I jestem też po rozmowie tutaj z dyrekcją y, szkoły. Tak naprawdę problem tkwi szczególnie w tym, że w szkole brakuje pedagogów. Y, Jest y, zmniejszony etat dla pedagoga. Y, Tak naprawdę jest oddelegowana jedna pani na dwie szkoły, pani pedagog. Y, Pani pedagog też nie, nie wyrabia się tak naprawdę z godzinami na dwie szkoły. W dwóch szkołach jest bardzo dużo uczniów, a jednak y, ten problem uzależnień cały czas wzrasta i nie tylko ten problem tak naprawdę, bo są też inne problemy, z którymi boryka się młodzież i tak naprawdę y, nauczyciele przedmiotowi nie są w stanie y, rozwiązywać takich typowych problemów wychowawczych, tak samo jak dyrekcja szkoły. I y, chciałabym tutaj do zarządu szczególnie y, wnieść taki wniosek o możliwość rozpatrzenia zwiększenia po prostu godzin dla pedagogów y, w szkole Z S T i ogólnokształcącej imienia Adama Mickiewicza. Dziękuję.
Dziękuję.
Przepraszam.
Czy ktoś jeszcze?